Choćbym mówił językami anielskimi i ludzkimi, a miłości bym nie miał, byłbym miedzią dźwięczącą lub cymbałem brzmiącym. I choćbym miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał całą wiedzę, i choćbym miał pełnię wiary, tak żebym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I choćbym rozdał całe mienie swoje, choćbym ciało swoje wydał na spalenie, a miłości bym nie miał, nic mi to nie pomoże. Miłość jest cierpliwa, miłość jest dobrotliwa, nie zazdrości. Miłość nie jest chełpliwa, nie nadyma się, nie postępuje nieprzystojnie, nie szuka swego, nie unosi się, nie myśli nic złego. Nie raduje się z niesprawiedliwości, ale się raduje z prawdy. Wszystko zakrywa, wszystkiemu wierzy, wszystkiego się spodziewa, wszystko znosi. Miłość nigdy nie ustaje. Kochani, apostoł Paweł pisze list do zboru w Koryncie. Ten fragment, który przeczytałem, pochodzi właśnie z tego listu, który apostoł Paweł pisze do wierzących, do wspólnoty. Pisze do zboru w Koryncie, a zapewne do zboru jak wiele innych zborów w ówczesnym czasie. Zapewne do zboru bardzo podobnego jak dzisiejsze nasze wspólnoty, jak dzisiejsze nasze kościoły, jak nasze dzisiejsze zbory. I czytamy tutaj na początku tego listu, że apostoł Paweł pisze do świętych powołanych przez Pana Jezusa Chrystusa. Jakie piękne określenie. Pisze do świętych, do powołanych przez Pana Jezusa Chrystusa, ale zarazem, gdy czytamy treść tego całego listu, to widzimy, że pisze on do zboru z wieloma problemami. Podobnie jak dzisiaj. A jakie zalety miał ten zbór, czym się szczycił, gdy czytamy tekst, a zachęcam do tego, żeby w domu, w ciszy, w spokoju przeczytać cały, cały list, nie jest on długi, pierwszy list do Koryntian, to widzimy, że zbór w Koryncie był obdarzony wszystkimi darami Ducha Świętego, jakie można sobie tylko wymarzyć. A wszystko, cokolwiek Duch Święty chce dać Kościołowi i wierzącym, to wszystko w tym zborze było. Były języki, były proroctwa, były cuda, była wiedza, była mądrość. To wszystko w tym zborze było. To był bardzo bogaty zbór. Miasto Korynt bogate, członkowie zboru tego również byli ludźmi zamożnymi i bogatymi. A przy tym wszystkim okazuje się, że mimo tego bogactwa, mimo tych wszystkich darów, które posiadali, ten zbór miał wiele problemów. W tym zborze były podziały, była kłótnia, była zazdrość. Nie było troski o najuboższych, bo gdy przychodzili na wieczerzę pańską, na wspominanie wieczerzy pańskiej, to jedni przychodzili, jedli, co tylko mogli i pili, a drudzy byli głodni. Nie było tej troski, były kłótnie, były podziały, był nawet grzech niemoralności.
Mimo tego wszystkiego bogactwa. I apostoł Paweł w pewnym momencie, zanim zaczyna mówić o miłości, kończy 12 rozdział takimi słowami. Tak wiele macie, tak wiele posiadacie, wszystko macie, ale tak naprawdę starajcie się o większe dary łaski, a ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą. Tak apostoł Paweł, jak i Pan Bóg zarazem nie był zadowolony ze stanu tego zboru, jak on wygląda. I apostoł Paweł mówi wyraźnie, starajcie się o większe dary łaski. Ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą. No może myśleli sobie, że już doskonalszego zboru i doskonalszej drogi nie ma. Apostoł Paweł mówi nie, ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą. I zaczyna mówić do nich tymi słowami, które zapisane mamy w 13 rozdziale. Droga jeszcze doskonalsza. Kochani, pomyślmy o naszym zborze, pomyślmy o naszej wspólnocie. Te pierwsze trzy wersety przeczytam jeszcze raz, one brzmią tak. Choćbym mówił językami ludzkimi i anielskimi, a miłości bym nie miał, byłbym miedzią dźwięczącą lub cymbałem brzmiącym. I choćbym miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice, i posiadał całą wiedzę, i choćbym miał pełnię wiary, tak żebym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I choćbym rozdał całe mienie swoje, i choćbym ciało swoje wydał na spalenie, a miłości bym nie miał, nic mi to nie pomoże. Wiecie, kochani, gdy czytam te trzy wersety, czuję zakłopotanie, czuję zdziwienie, czuję niepokój i czuję również taką presję i czuję też, zaglądając we własne serce, jak to wygląda w moim przypadku. Myślę sobie, jak to możliwe, że można włożyć tak olbrzymi wysiłek, trud w służbę niby dla Boga. Te trzy fragmenty mówią o niesamowitych rzeczach, które człowiek może czynić, a potem nagle okazuje się, że to wszystko nie ma żadnej wartości dla Boga. Że to wszystko nie ma znaczenia. Nie ma znaczenia, jeśli z tym olbrzymim poświęceniem, pracą nie ma równocześnie czegoś, co jest najważniejsze. Nie ma miłości. Choćbym, inaczej mówiąc, inne tłumaczenie mówi, nawet gdybym mówił językami ludzkimi, nawet gdybym miał dar prorokowania, pełnię wiedzy, wiary, nawet gdybym rozdał całe mienie swoje, nawet gdybym ciało swoje wydał na spalenie, czy to jest mało? Czy to jest za mało, że dla Boga to nic nie znaczy?
Jak to może być? Czy jest to możliwe? Ten fragment Słowa Bożego mówi, że tak. Że coś takiego może zaistnieć. Koryntianie mieli wszystkie dary Ducha Świętego, zapewne wielkie akcje ewangelizacyjne, zapewne czynili różne, różne wspaniałe rzeczy, ale przy tym nie było tego, co najważniejsze. Nie było miłości. Czy to jest możliwe, żeby coś takiego w ogóle istniało, żeby to coś takiego funkcjonowało? A jednak ten fragment Bożego Słowa mówi nam, że tak. Kochani, chciałbym posłużyć się takim przykładem. A nie wiem, może jest to przykład z życia. To nie jest przykład, który dotyczy jakiegokolwiek domu, jakiegokolwiek małżeństwa. Ale wyobraźmy sobie dom, w którym jest małżeństwo i jest tam gospodyni, pani tego domu, żona. Fantastyczna kobieta, nieprawdopodobnie zaradna. W tym domu jest czysto. Odkurzone, powycierane, firanki wyprane, pachnące, okna błyszczące. A ta żona ugotowała wspaniały dwudaniowy obiad z deserem. Wszystko jest nieprawdopodobnie piękne, na wysokim poziomie, wszystko jest gustowne i przychodzi mąż do domu, wraca z pracy. I ta żona zamiast przytulić go, zapytać: kochanie, co tam dzisiaj, jak się czujesz, jak tam w pracy było, fajnie, że jesteś. To ona mówi: zdejmij buty, bo naniosłeś błota. Idź umyj ręce. Siadaj do stołu. Zaraz będziesz jadł. Same kłopoty z tobą tylko są. Znowu się spóźniłeś 5 minut. Usiądź, usiądź bliżej stołu, bo nachlapiesz. Nie wiem, czy są takie domy, ale z tego, co znam, pewne relacje, różnie to bywa. A kochani, ale przecież to jest fantastyczna kobieta. Wszystko jest czyste. Wszystko jest umyte, wyprane, obiad no fantastyczny, jak z najlepszej restauracji. Więc o co chodzi? Ktoś przyjechałby, zobaczył to wszystko z zewnątrz, powiedziałby, ten facet to ma szczęście, normalnie, taką żonę mieć. Ale dobrze, nie czepiajmy się żon, odwróćmy sytuację. Jest mąż, gospodarz, który wybudował dom. Wszystko jest fantastycznie zrobione, zorganizowane, piękny ogród. Wszystko jest bardzo dobrze. Oprócz jednego. On nie przytuli żony, ciągle jest niezadowolony, ciągle marudzi na nią, jest oschły, nie ma czułości, nie ma miłości, nie ma ciepła, nie ma przytulenia. Czy to jest to, co byśmy chcieli mieć w naszym domu, w naszym małżeństwie? Myślę, że na pewno nie. Można by zapytać, jakie motywy kierują taką żoną, takim mężem? Może ambicje, może chęć pokazania się, jakaś sława, a może taki po prostu charakter, nad którym trzeba popracować. Takie zatracenie się w pracy, zapomnienie o tym, co najważniejsze.
Księga Przypowieści Salomona mówi: lepsza kromka suchego chleba, a przy tym spokój, miłość, niż dom pełen mięsa, a przy tym kłótnia. Lepiej siedzieć przy stole z żoną, w jednym ręku trzymać kromkę suchego chleba, a drugą rękę mieć zaplecioną z dłonią swojej żony i z miłością popatrzeć jej w oczy. Tak myślę. Wiecie, kochani, nasza wspólnota, nasz zbór to jest rodzina. Wszystkie rozdziały tego listu do Koryntian, te, które poprzedzają 13 rozdział i są później, po tym 13 rozdziale, skierowane są do wspólnoty, do zboru. Do takiego jak my. Pewnie był to większy zbór, bogatszy, 2000 lat temu prawie już istniał. Ale wszystkie te rozdziały, które czytamy, a naprawdę zachęcam, żeby przeczytać ten pierwszy list do Koryntian, tak jednym ciągiem. Wszystkie te rozdziały mówią o takiej wielkiej, są przepojone, może w ten sposób, są przepojone troską o ten zbór apostoła Pawła. Troską apostoła Pawła o ten zbór. I apostoł Paweł mówi, znając ten zbór, widząc zalety i problemy, jakie tam były, mówi, zobaczcie, nawet gdybym mówił językami anielskimi, nawet gdybym miał dar prorokowania, wiedzę, wiarę, nawet gdybym rozdał całe swoje mienie, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. Choćbyśmy mieli wielkie akcje ewangelizacyjne, choćby działała ofiarność niesamowita, chociażbyśmy ofiarnie działali, poświęcali czas i pieniądze, ale nie będzie tego czegoś, co jest najważniejsze, relacji opartej na miłości, to nie będzie miało to znaczenia dla Boga. Ani też my nie będziemy czuć się jak w domu, nie będziemy czuć się jak we wspólnocie. Nic to nie znaczy, jeśli nie ma tego, co najważniejsze. Zobaczmy, kochani, gdy czytam ten fragment, to ja widzę, że Biblia nie mówi, że te rzeczy, a więc mówienie językami, proroctwa, wiedza, wiara, ofiarność, rozdawanie mienia, a nawet takie poświęcenie, że chcę oddać swoje życie, swoje ciało Chrystusowi. Biblia nie mówi, że to są złe rzeczy. Biblia nie mówi, nie, to tam jest nieważne, to nie jest istotne, nie czyńcie tego. Absolutnie. To są cenne, wspaniałe rzeczy, wspaniałe inicjatywy, działania, wspaniały cel, ale bez miłości Nic to nie znaczy. Ja myślę, że dobrze, jeżeli w domu jest czysto, pachnąco, jeżeli gdy przychodzimy, to jest dobry obiad podany, jeżeli czujemy, że jest to właśnie to, ale wtedy tylko, gdy jest tam spokój, gdy jest tam ciepło, gdy jest zgoda, gdy jest szacunek. Dobrze i wspaniale, jeżeli we wspólnocie są właśnie te wszystkie akcje nasze, to działanie, ten zapał do pracy i tych, którzy przewodzą, i wszystkich pozostałych członków zboru. Ale Słowo Boże ostrzega nas, abyśmy w tym pędzie służby dla Boga nie zatracili tego, co najważniejsze. Abyśmy nie zatracili człowieka. Abyśmy nie zatracili brata i siostry. No, mówimy, najważniejszy jest przecież Bóg. Oczywiście, że tak. Ale ja tu w ławce nie widzę Boga. On tu nie siedzi. W ławce siedzi brat i siostra. Siedzi ktoś, kto przychodzi, aby być. A Bóg nie potrzebuje przytulenia, cierpliwości, łagodności, rozmowy miłej, pomocy. On to wszystko ma. Ale jeżeli między nami tego nie ma, to ja myślę, że Jego serce cierpi. Boże Słowo mówi, jakże możesz mówić, że kochasz Boga, którego nie widzisz, jeśli nie kochasz brata, którego widzisz, który jest. No dobrze, więc jaka jest ta miłość? Jakie mają być te nasze relacje, te nasze zachowania względem brata i siostry we wspólnocie, w zborze? Jakie ma być to coś, bez czego wszystkie nasze wysiłki, inicjatywy, starania, poświęcenia, aż do oddania swojego majątku i do wydania swojego ciała na spalenie, nie mają żadnego znaczenia. Przede wszystkim w czwartym wersecie tego rozdziału 13 czytamy, że miłość jest cierpliwa. Inne tłumaczenie mówi, miłość czeka cierpliwie. Zobaczcie, o tak wielkim, wspaniałym uczuciu jak miłość możemy mówić wiele, natomiast charakteryzując, co to jest miłość, Bóg mówi nam, miłość jest cierpliwa. Rozpoczyna od cierpliwości. Niezwykłe, niesamowite. Rozpoczyna od cierpliwości. Ciekawe, że właśnie ta cierpliwość wymieniona jest na pierwszym miejscu, a cierpliwość to nic innego jak zdolność znoszenia drugiego człowieka. Może jego trudnego charakteru, może jakiejś przeciwności. To jest cierpliwość, zdolność znoszenia. Nie unoszenie się, nie reagowanie gwałtowne, ale zdolność znoszenia tego wszystkiego. A mieć cierpliwość dla brata i dla siostry, chociaż tak bardzo różnimy się od siebie.
Może mają inne zdanie na pewne tematy. Nie są tacy jak ja. Chciałbym, żeby byli inni. Modlimy się o to, żeby byli inni. I w pewnym momencie mówimy, no dobrze, ale ileż można czekać, aż ten brat, ta siostra się zmieni, aż dojrzeje. Ile można czekać? No to jest właśnie cierpliwość. To jest właśnie cierpliwość. Znosić kogoś, kto jest inny. I czasem mija wiele lat, zanim Bóg go zmieni albo on coś zrozumie. I nie możemy wtedy powiedzieć, nie po drodze mi z tym bratem, nie chcę, żeby tutaj chodził. Najlepiej, gdyby nie przychodził. Bo to już wtedy nie ma miłości. Miłość jest cierpliwa. W liście do Efezjan w 4 rozdziale czytamy takie słowa. Napominam was wtedy ja, więzień w Panu, abyście postępowali jak przystoi na powołanie wasze, z wszelką pokorą i łagodnością, z cierpliwością, znosząc jedni drugich w miłości. To jest Boże napomnienie skierowane do nas. Czy wiecie, że Bóg ciągle okazuje nam cierpliwość? Ciągle okazuje nam cierpliwość. Ile razy zgrzeszymy, zasłużymy na karę, ile razy my stracilibyśmy już cierpliwość, a Bóg okazuje cierpliwość. A więc miłość jest cierpliwa. Ta miłość, ta cierpliwość podparta jest czymś, co Boże Słowo nazywa dobrotliwością. Miłość jest dobrotliwa. Inne tłumaczenie mówi, miłość postępuje uprzejmie. A dobrotliwy to człowiek, który dobrze czyni drugiemu człowiekowi. To jest dobrotliwość. Czyń dobrze drugiemu człowiekowi. W Ewangelii Mateusza w 7 rozdziale i 12 wersecie, w Ewangelii, którą na czwartkowych naszych społecznościach rozważamy i właśnie ten rozdział mieliśmy i ten fragment, Pan Jezus Chrystus mówi takie słowa: a więc wszystko, co byście chcieli, aby wam ludzie czynili, to i wy im czyńcie. Czy chcielibyśmy, żeby ludzie czynili nam źle? Czy mamy w tym upodobanie? Żeby nas obmawiali, krzyczeli, byli nieuprzejmi dla nas? Nie. No więc czyńmy to samo. Bądźmy dobrotliwi. Bądźmy dobrotliwi, dobrzy dla tych, którzy są wokół nas. A ta dobrotliwość powróci, może nawet ze zdwojoną siłą, ze zdwojoną potęgą. Dobrotliwość to życzliwa, aktywna postawa w celu obrony innych. To nie jest obojętność, ale aktywna postawa w celu obrony innych. I znowu taki piękny fragment z listu do Kolosan.
Trzeci rozdział od 12 wersetu czytamy. Przeto przyobleczcie się jako wybrani Boży, święci i umiłowani w serdeczne współczucie, w dobroć, pokorę, łagodność i cierpliwość, znosząc jedni drugich i przebaczając sobie nawzajem, jeśli kto ma powód do skargi przeciwko komu. Tak, jak Chrystus odpuścił wam, tak i wy. Miłość jest dobrotliwa. Dalej czytamy, że miłość nie zazdrości. Nie zazdrości, czyli po prostu cieszy się, że brat lub siostra doznają honoru, odnoszą sukces. Miłość nie zazdrości drugiemu bratu powodzenia, sukcesu, może jakiejś pozycji. Miłość nie zazdrości. Czytamy dalej, że miłość nie jest chełpliwa, nie nadyma się. Ja myślę, że to jest taka postawa pokory względem brata, przed Bogiem i przed bratem. Nie chełpię się, nie nadymam się, to znaczy nie unosi się. Miłość się nie unosi. Ja wierzę, że mamy świadomość, że wszystko, co posiadamy, posiadamy od Boga. I jeżeli coś uczynimy dobrego, to tylko dzięki Bożej łasce. Dzięki takiej postawie właśnie, że nasza miłość nie jest chełpliwa i nie nadyma się. A nie wynosimy się, nie górujemy nad bratem czy nad siostrą, ale uznajemy, że wszyscy jesteśmy równi przed Bogiem, wszyscy jesteśmy równi w Panu Jezusie Chrystusie. List do Filipian, znowu drugi rozdział i trzeci werset mówią nam: i nie czyńcie nic z kłótliwości ani przez wzgląd na próżną chwałę, lecz w pokorze uważajcie jedni drugich za wyższych od siebie. Miłość nie postępuje nieprzystojnie. A to jest, inaczej mówiąc, postępowanie taktowne. Chrześcijanin jest po prostu dżentelmenem, chciałbym powiedzieć, zwłaszcza względem sióstr. Nie postępuje nieprzystojnie. To jest takie odpowiednie, taktowne, moralne zachowanie chrześcijanina wobec brata, zwłaszcza wobec siostry. Uprzejmość, serdeczność. Tak jak Boże Słowo nas właśnie do tego zachęca, abyśmy byli tacy względem siebie. 4 rozdział, 32 werset. Bądźcie jedni dla drugich uprzejmi, serdeczni. Uprzejmi, serdeczni. Dalej czytamy, że miłość nie szuka swego, nie unosi się, nie myśli nic złego. Nie szuka swego, a więc nie jest egoistyczna.
Nie szuka własnej korzyści. Miłość jest zainteresowana tym, jak pomóc innym osobom. To jest właśnie miłość nieegoistyczna. Bóg zwraca się do nas w swoim słowie i tak czytamy w liście do Filipian w drugim rozdziale, w 4 wersecie. Niech każdy baczy nie tylko na to, co jego, lecz i na to, co cudze. A więc miłość nie jest egoistyczna. Miłość nie mówi, nie obchodzi mnie ten brat czy siostra, nie obchodzi mnie, co się z nim dzieje, ale szuka, jak pomóc drugiej osobie. Miłość nie unosi się, nie myśli nic złego. To znaczy, że nie przypisuje innym złych intencji. Nie myśli nic złego, nie unosi się, nie przypisuje innym złych motywacji, nie jest podejrzliwa. Kochani, co myślimy o innych? W swoim własnym sercu pomyślmy sobie. Przypomnijmy sobie, co myślimy o innym bracie, o innych siostrach, którzy może różnią się bardzo od nas, jak to się mówi, nie pasują nam za bardzo, a przecież są tutaj w zborze, są naszymi braćmi i siostrami. Co myślimy o innych? Czy w naszych myślach ich wywyższamy? Czy są to ciepłe myśli? Czy też po prostu ich poniżamy? Czy czujemy radość myśląc o tym bracie i siostrze, czy czasem wolelibyśmy, żeby go w następną niedzielę tutaj nie zobaczyć? Miłość nie raduje się z niesprawiedliwości, ale raduje się z prawdy. A wiele zazdrości jest w świecie. I często widzę, ja nawet u siebie w pracy, że jeżeli jakiemuś koledze się noga powinie, to niektórzy cieszą się z tego. Tak reagują po prostu, nie? Człowiek jest taki paskudny, wredny czasem. A tymczasem Słowo Boże mówi nam, że miłość nie raduje się z niesprawiedliwości, ale raduje się z prawdy. Jeżeli komuś dzieje się niesprawiedliwość, to się smucimy z tego powodu. Ale cieszymy się, jeżeli prawda wychodzi na jaw, na wierzch. Cieszymy się, jeżeli żyjemy w tej prawdzie. Miłość nie raduje się z niesprawiedliwości, ale raduje się z prawdy. Dalej czytamy, że miłość wszystko zakrywa. Jeśli kochamy brata i siostrę, to nasza miłość zakrywa ich braki, niedostatki, zakrywa ich ułomności. To nie znaczy, że jeżeli ktoś grzeszy, to przechodzimy ponad tym i mówimy, tak go kocham, że nic się nie stało. Nie o to chodzi, absolutnie. Słowo Boże mówi nam, co mamy czynić. Przyjść, pomodlić się, napomnieć z łagodnością, potem z drugim bratem, potem powiedzieć starszym być może. Ale tutaj nie chodzi o takie zakrywanie. Chodzi o to, że jeżeli kochamy, To nasza miłość zakrywa ich braki, niedoskonałości, ułomności. I nasza miłość sprawia, że kochamy ich dalej, mimo tego. Tak jak Bóg przyjął nas właśnie takich, jacy jesteśmy i takich nas kocha, to tak samo nasza miłość ma zakrywać. Słowo Boże mówi, miłość zakrywa wiele grzechów. Wszystkiemu wierzy. Nie chodzi tu o jakąś naiwną postawę, o naiwność, o bezkrytyczną akceptację wszystkiego. Chodzi o zaufanie, o to, żeby widzieć wszystkie czyny i wszystkie wydarzenia dotyczące brata i siostry w takim najlepszym świetle. Wszystkiemu wierzy. Miłość wszystkiego się spodziewa, wszystko znosi. A to znaczy, że ze wszystkim wiąże dobrą nadzieję i wszystko potrafi przetrwać. Wszystkiego się spodziewa, wszystko znosi. Jak wygląda nasza miłość? A jakby to było w małżeństwie, gdyby, nie wiem, pierwsza lepsza kłótnia, pierwsza przypalona zupa była powodem do tego, żeby przestać kochać żonę. Wszystkiego się spodziewa, wszystko znosi. Miłość do brata i do siostry nie zrywa się nawet wtedy, gdy widzimy jego upadek lub słabość lub grzech. Ale ta miłość jest taka sama. I w tej miłości chcemy powrotu do łaski, powrotu tego brata, siostry. I na zakończenie jeszcze jedna cecha miłości. W 8 wersecie czytamy: miłość nigdy nie ustaje. To jest cecha miłości, którą Bóg daje. Miłość nigdy nie ustaje. Kochani, moim pragnieniem, moją modlitwą jest to, abyśmy w naszej wspólnocie wiedzieli i czynili to, co najważniejsze. Aby nasza wspólnota była taką właśnie rodziną, w której panują takie relacje, relacje miłości, właśnie jak ta miłość opisana w 13 rozdziale, żebyśmy organizowali ewangelizację, różne przedsięwzięcia, akcje. Ja wiem, że te słowa przede wszystkim mówię do samego siebie, bo dotykają przede wszystkim tych, którzy gdzieś stoją z przodu i kierują, aczkolwiek są one do nas wszystkich. Ale żebyśmy rzeczywiście, jak to się mówi, urobili sobie ręce po łokcie dla Bożej sprawy, ale żeby każdy z nas był aktywny, żebyśmy gotowi byli rozdać całe swoje mienie, nawet swoje ciało wydać na spalenie. Jak list do Rzymian mówi, błagam was, abyście składali ciała swoje jako ofiarę miłą, przyjemną Bogu. W tym sensie to rozumiem. Ale przede wszystkim, aby to wszystko było w tej miłości i żeby ta miłość poprzedzała to nasze działanie. Żeby to nasze jakiekolwiek działanie w tym zborze wypływało z naszej miłości, a na pierwszym miejscu, żeby był właśnie nasz brat, nasza siostra. Aby ta miłość była w naszych wzajemnych relacjach. Taka miłość, jak Bóg opisuje i podaje nam właśnie w tym 13 rozdziale. Chwała Bogu za Jego święte słowo. Amen.